W 1893 roku Derdowski zdecydował się na zmianę tytułu swojego pisma. Wobec krytyki części duchowieństwa i konserwatywnych polonusów, że nazwa Wiarus, dosłownie wierny żołnierz lub stary Wiarus, jest zbyt świecka i mało katolicka, przemianował gazetę na Katolik. Zmiana ta miała zjednać mu przychylność hierarchii kościelnej. Przez jakiś czas tygodnik rzeczywiście wychodził pod nowym tytułem, ale ostatecznie nazwa Wiarus powróciła. Źródła wskazują, że Katolik funkcjonował krótko, być może jako dodatek. Bez względu na nazwę gazety, Hieronim w Winonie osiągnął wreszcie względny dobrobyt i uznanie, których tak długo mu brakowało. Emigracja okazała się dla niego szansą na nowe życie. Mimo licznych obowiązków zawodowych Derdowski nie zapomniał o sprawach sercowych. Gdy tylko osiągnął pewną stabilizację finansową w Stanach Zjednoczonych, zaczął czynić starania, by ściągnąć za ocean swoją ukochaną Joannę Lubowiecką. Okazja nadarzyła się po śmierci ojca Joanny, głównej przeszkody stojącej dotąd na drodze do ich małżeństwa. W drugiej połowie 1887 roku Joanna przybyła do Stanów Zjednoczonych, by dołączyć do Hieronima.